Dzień dobry, kochani. Dzisiaj temat, który poprzednio obiecałam, czyli co sushi ma wspólnego z wypracowaniem maturalnym na poziomie rozszerzonym. A tak serio, to jaka jest różnica między wypracowaniem na poziomie podstawowym a wypracowaniem na poziomie rozszerzonym? To jest takie pytanie, którego nie da się uniknąć na początku żadnego kursu maturalnego. Ono ciągle powraca i widzę, że ciągle jest aktualne, dlatego nagrywam ten materiał, bo różnica między tymi dwoma wypracowaniami wcale nie jest oczywista. Kiedyś parę ładnych zajęć zajmowało mi wytłumaczenie tego, albo parę ładnych zajęć mijało, zanim zauważyłam, że większość uczestników chwyta już rzeczywiście różnicę między tymi dwoma typami wypracowań, bo ta różnica jest bardzo duża, chociaż na pierwszy rzut oka może wydawać się niejasna. Dzisiaj mam wrażenie, że to wchodzi jakoś szybciej, może kolejne roczniki maturzystów są bardziej świadome, a może też ja na bazie nabytego już doświadczenia potrafię lepiej trafić do wyobraźni uczestników, a może to i to naraz, nie wiem. Mam nadzieję, że teraz w jakimś sensownym czasie uda mi się wypunktować te różnice albo bardziej może pokazać ich istotę. Pozwólcie, że posłużę się do tego metaforą kulinarną, która zdecydowanie zdominuje dzisiejszy odcinek. Żeby ją lepiej unaocznić, włączę tutaj sobie taką planszę, którą mozolnie przygotowywałam. Popatrzcie, wyobraźcie sobie sytuację, w której wybieracie się z koleżanką do restauracji. Ot tak po prostu spotkać się, pogadać, może popracować razem. Oczywiście dostajecie tam pyszne jedzonko, doceniacie je, ale ono nie staje się głównym przedmiotem tego waszego spotkania. Nie znajduje się nagle w centrum waszego zainteresowania. Oczywiście wymieniacie sobie tam parę uwag na temat tego, jak wam smakuje, może na temat jakichś swoich preferencji, upodobań kulinarnych i tyle. Po chwili zajmujecie się rozmową na zupełnie inne tematy i mimochodem konsumujecie danie. Jasne, że ciesząc się jego smakiem, ale już jakoś nie zastanawiając się nad nim bardzo wnikliwie, bardzo intensywnie. Później będziecie mogli tę knajpę polecić swoim znajomym albo ją odradzić, w zależności od tego, jak wam to jedzenie smakowało i tyle. Będziecie w tej sytuacji takimi zwykłymi, szeregowymi gośćmi w restauracji, jakimi może być każdy. Natomiast tylko nieliczni spośród takich gości restauracyjnych raz na jakiś czas od wielkiego dzwonu i pewnie w jakichś ważnych, prestiżowych lokalach okazują się krytykiem kulinarnym.
No, taki krytyk przychodzi do restauracji w zupełnie innym celu, nie na pogawędkę i nie żeby po prostu zjeść obiad, tylko po to, żeby fachowo ocenić serwowane tam dania. Taki krytyk ma po temu na pewno odpowiednią specjalistyczną wiedzę, ma pewne narzędzia, których ja nie znam, ale wierzę, że ma, do zrecenzowania takiej potrawy, co gwarantuje, że ta jego opinia będzie dużo bardziej miarodajna, będzie drukowana w jakichś czasopismach kulinarnych, pewnie na jakichś ważnych portalach, a nie będzie tylko taką opinią wypowiedzianą o tym, jak mi smakowało, jak mi się tam podobało w tej restauracji. Opinia takiego krytyka nie będzie oparta na jakichś jego ulotnych wrażeniach, osobistych odczuciach, tylko na jakiejś rzetelnej analizie, na twardych dowodach, na autorytecie też. Ten krytyk będzie umiał rozłożyć na czynniki pierwsze tę potrawę. On być może będzie umiał dociec, z jakich ona jest złożona składników, jakie przyprawy zostały w niej zastosowane, będzie umiał określić, jaki wpływ na smak, na aromat tej potrawy ma każdy ze składników, jaki wpływ ma na przykład sposób obróbki tych składników, czy to zostało ugotowane, usmażone, czy upieczone, jak to wpływa generalnie na odbiór tej potrawy. Prawdopodobnie taki krytyk będzie się też domyślał procesu, jaki kucharz przeszedł, żeby tę potrawę przygotować. Będzie się być może też domyślał narzędzi, jakich ten kucharz użył. Takim krytykiem nie może być każdy. To jest ktoś, kto ma w tym kierunku już jakieś wykształcenie i pewnie przede wszystkim mnóstwo, mnóstwo doświadczenia. Jadał już w mnóstwie restauracji i wie, na co zwracać uwagę, co to ma do matury z polskiego i do wypracowania. Otóż ma sporo, ponieważ matura sprawdza Was wprawdzie nie jako smakoszy, ale jako czytelników, jako odbiorców literatury. I ta matura ma za zadanie zdiagnozować to, jak dobrze znacie pewne teksty literackie, które Wam wyznaczono, jak je rozumiecie, na ile swobodnie potraficie operować zawartymi w nich treściami, na ile dobrze rozpoznajecie ich tematykę, motywy, wątki. Czyli poniekąd matura sprawdza to, jak wyrobionymi czytelnikami już jesteście. Czyli też trochę do jakiego stopnia jesteście już świadomymi uczestnikami kultury. I teraz jakim typem czytelnika możecie być? Po pierwsze, możecie być po prostu taką książkarą, osobą, która czyta sobie po prostu dla rozrywki, z kubkiem czekolady pod kocykiem, albo maturzystką, która musi coś przeczytać, bo w szkole każą i po prostu to robi. Taka osoba, czytając, jeśli książka ją wciągnie, to gładko wchodzi w świat przedstawiony, niekoniecznie się zastanawiając, albo prawie na pewno nie zastanawiając się nad tym, jak ten świat jest zrobiony, z jakich elementów się składa.
przy użyciu jakich środków stylistycznych, językowych został wykreowany. Po prostu sobie czyta i smakuje tę opowiedzianą historię, tak jak my w restauracji smakujemy dobre jedzenie. To, nad czym się taka osoba zastanawia, to są zazwyczaj losy bohaterów. To, jaki ten bohater jest, jakie są motywy jego działania, na zasadzie czemu postąpił tak, a nie inaczej, czemu tak się zachowuje, z czego to wynika, czy mógł zachować się, zrobić lepiej, albo czy postąpił dobrze, czy źle, jak ja bym postąpiła na jego miejscu. Albo można się zastanawiać, co mu to dało, że zrobił daną rzecz, zaangażował się w daną akcję. Albo na przykład y, rozważania typu, kto miał rację w tym sporze, albo też coś w rodzaju, co z tej historii jest dla mnie ważne, co biorę sobie dla siebie. To jest roztrząsanie takich problemów egzystencjalnych, dotyczących życia po prostu, czyli takich problemów, które średnio dotyczą nas wszystkich. Czyli każdy może sobie w ten sposób czytać książkę. Każdy z ulicy, tak jak każdy z ulicy może sobie wejść do restauracji i zamówić jakiś posiłek, zjeść go i na szybko ocenić, czy mu smakował, czy nie. Tak samo tutaj czytamy książkę i na szybko, zupełnie intuicyjnie mówimy, czy to była książka dla nas, czy nam się podobała, czy nie za bardzo. To jest takie zastanawianie się, słuchajcie, nad tym, jak żyć po prostu, na ile ta książka jest nam w stanie powiedzieć, jak żyć, albo jak żyli bohaterowie, z czego to wynikało. Będąc czytelnikiem na takim poziomie, my możemy sobie podejść do pisania tematów spokojnie na poziomie podstawowym. Możemy się zastanawiać na przykład, czy z przyjacielem łatwiej się pokonuje życiowe wyzwania, albo czy miłość to błogosławieństwo, czy przekleństwo. Pewnie znacie taki temat z jakichś ćwiczeń do matury. Albo czy ambicja pomaga, czy przeszkadza w życiu. Albo czy warto się buntować przeciw zastanej rzeczywistości, jakie są konsekwencje buntu, to z tego roku, tak, temat. Albo drugi temat tegoroczny, jak relacje z innymi wpływają na nas. My możemy się zastanawiać nad tym zarówno w odniesieniu do bohatera literackiego, jak i do siebie samych. Możemy na własnym doświadczeniu się tutaj oprzeć, możemy wyjść od własnego doświadczenia, zastanawiając się, w jaki sposób my rozprawkę chcemy napisać. Oczywiście właśnie tutaj cały myk polega na tym, że my swoich doświadczeń nie możemy napakować do rozprawki na poziomie podstawowym nawet, tylko musimy się odwołać do przykładów z lektur, ale nadal zastanawiamy się po prostu nad życiem, takim szeregowym życiem zwykłego człowieka. Albo ty, pytanie typu, czemu człowiek musi cierpieć, albo czy cierpienie go uszlachetnia, <laughs> czy wręcz przeciwnie. Tego typu rozważania, nad którymi po prostu się zastanawiamy w życiu, nie tylko czytając lektury. Na tym poziomie piszemy wypracowanie na poziomie podstawowym. Natomiast inny typ czytelnika, To jest na przykład taka książkowa youtuberka albo bookstagramerka, która czyta już w sposób bardziej zaawansowany. Uznaje się za taką czytelniczkę na wyższym poziomie, dlatego że być może przeczytała już bardzo dużo książek, dlatego że być może czytanie jest jej pasją, że sprawia jej to szczególną przyjemność, dlatego wykorzystuje to i czyta całe góry książek, a dzięki temu ma już duże, duże doświadczenie czytelnicze. Jest w stanie różne książki ze sobą porównać. Kiedy czyta jedną książkę, to potrafi znaleźć mnóstwo innych na podobny temat albo z podobną konstrukcją bohatera. I ona czuje się już na tyle kompetentna, że chce się dzielić tym swoim doświadczeniem czytelniczym z innymi i na przykład pisze recenzje, czy nagrywa filmiki, czy pisze coś na Bookstagramie. I ona wtedy będzie się zastanawiała nad takimi kwestiami mniej więcej. Dla kogo jest ta książka? Głównym przedmiotem jej zainteresowania, celem właściwie, z jakim ona się dzieli z publicznością, swoim czytelniczym doświadczeniem, będzie pytanie, czy to dobra książka, czy ją polecam, czy raczej odradzam, a jeżeli tak, to dlaczego? Taka youtuberka będzie tutaj umiała to przekonująco uargumentować również. I ona będzie się zastanawiała nad takimi kwestiami, na przykład, dla kogo jest ta książka? I wywnioskuje, na pewno mogę ją polecić wielbicielom kryminałów. Znajdziecie tu z jednej strony szybką, trzymającą w napięciu akcję, obfitującą w zaskakujące twisty, czyli popatrzcie, ona już potrafi wychwycić pewne elementy konstrukcji tego tekstu, dzięki którym ta książka może być do polecenia dla wielbicieli kryminału, bo ona widzi już, że akcja ma tutaj duże tempo, potrafi to nazwać, potrafi to określić, ująć w słowa, że ma trzymającą w napięciu akcję, popatrzcie, operuje już jakimś słownictwem fachowym, obfitującą w zaskakujące twisty, czyli zwroty akcji. A z drugiej misternie obmyśloną zagadkę, której rozwikłanie zajmie bohaterce i czytelnikowi trochę czasu. A bohaterka nieco przypomina Sherlocka Holmesa, ale nie jest chyba zbyt oryginalna. Takich detektywów w spódnicy znamy już dobrze z innych książek czy seriali. Czyli widzimy, że ta osoba też ma na tyle szeroką wiedzę, że jest w stanie osadzić tekst, który czyta, w kontekście i powiedzieć, że no taka bohaterka już była, to nie jest nic oryginalnego, ten autor nie wymyślił jej od początku do końca. Jeżeli dla kogoś ważna jest oryginalność, to niekoniecznie zachwyci się tą książką. Czyli tu już jest takie wgłębianie się w to, które elementy danego tekstu o czym decydują i jakie mogą wywrzeć wrażenie na czytelniku. Natomiast jeszcze wyższy poziom bycia czytelnikiem to jest krytyk literacki, już taki poważny, albo badacz literatury, który zajmuje się na przykład pisaniem fachowych recenzji do jakichś prestiżowych czasopism albo artykułów naukowych po prostu.
On będzie już miał narzędzia, będzie po odpowiednich studiach, będzie miał odpowiedni aparat pojęciowy, żeby analizować czytany przez siebie tekst w sposób bardzo kompetentny, bardzo szczegółowy i w sposób taki, który potrafi mu, pozwoli mu po pierwsze rozłożyć na czynniki pierwsze wręcz całą strukturę tego tekstu, jak i wypunktować, co który element tej struktury robi, jaką pełni funkcję, na co ma wpływ w odbiorze tego dzieła. Taki krytyk może na przykład myśleć sobie tak podczas pisania, ależ ta narracja jest podobna do Schulza, jakaś oniryczna, nie wiadomo, co się dzieje na jawie, co we śnie, to chyba nie jest zbyt oryginalne, inni już przed nim napisali coś podobnego, Nobla za to może nie będzie, ale ten bohater, jak u Kafki, mógłby występować w paraboli, a może ta fabuła jest właśnie paraboliczna, czyli tutaj taki nasz krytyk być może będzie jedną z pierwszych osób, która czyta dany tekst, będzie w ogóle się zastanawiał, jak ten tekst sklasyfikować, będzie miał po temu narzędzia i będzie potrafił uargumentować również, dlaczego nazywa go na przykład powieścią paraboliczną, z jakich powodów. Być może zwykły szeregowy czytelnik nie dostrzeże tam w ogóle albo nie nazwie w ten sposób takiej funkcji tekstu. Taki krytyk za przedmiot swoich dociekań będzie miał następujące pytania. Jak to jest zrobione? Jak ten tekst został zrobiony? Z jakich elementów? Z jakich klocków można powiedzieć? I będzie umiał doskonale rozłożyć ten tekst. Tak jak krytyk kulinarny potrafił rozłożyć potrawę na poszczególne składniki, tak krytyk literacki będzie potrafił rozłożyć tekst na poszczególne elementy jego struktury. Będzie również pytał, co to daje, czyli jaką funkcję pełni który z tych elementów. Mając taki fach i takie kompetencje, będzie można zająć się odpowiadaniem na pytania dotyczące tekstu, które mogą brzmieć na przykład tak: jaki to gatunek literacki, czy w ogóle da się go określić, czy to jakiś gatunek w czystej formie, czy na przykład synkretyczny. Jakimi konwencjami literackimi posługuje się autor, czy tu jest tylko jedna konwencja widoczna, czy różne nakładają się na siebie, po czym je rozpoznać? Albo taki krytyk będzie się zastanawiał, ileż tu motywów, trzeba je wszystkie wyodrębnić, zbadać ich źródła i funkcje, czyli będzie to również osoba, która zna mnóstwo tekstów i mnóstwo tradycji literackich i potrafi ulokować na ich tle tekst, który właśnie analizuje. Albo może się zastanawiać, jak autor skonstruował bohatera, co go zainspirowało, czy był już może gdzieś podobny bohater, a jeśli był, to czy ten autor teraz przez nas analizowany powtarza konstrukcję tego bohatera jeden do jednego, tak naśladowczo, epigońsko, czy też wprowadza jakieś swoje pomysły do konstrukcji tego bohatera, może jakoś twórczo reinterpretuje tę tradycję.
Następne pytania typu, jakim językiem autor się posługuje, jaki ma styl, po co używa takiego stylu, po czym ja ten styl rozpoznaję, a co autor chce osiągnąć dzięki zastosowaniu takiego stylu. Albo jak autor aranżuje przestrzeń, w której rozgrywa się akcja i co dzięki temu osiąga. To na przykład było w poprzednim odcinku. Dużo mówiłam o przestrzeni. Albo na przykład zastanawianie się, czy akcja jest dynamiczna, czy statyczna, szybka, czy wolna. Czy zdarzenia są poukładane po kolei, chronologicznie, czy też autor stosuje jakieś może eksperymenty w konstruowaniu czasu akcji swojego utworu. Także tak będzie wyglądała praca krytyka. My, pisząc wypracowanie na poziomie rozszerzonym, nie jesteśmy tym czytelnikiem spod kocyka, tylko jesteśmy gdzieś w połowie drogi między tą książkową youtuberką a krytykiem literackim. My powinniśmy mieć już odpowiednie narzędzia, odpowiedni aparat pojęciowy, żeby tekst przeanalizować w precyzyjny sposób, pod danym kątem, takim, który zostanie nam zadany w wypracowaniu maturalnym, i umieć wyciągnąć z tego wnioski, odnieść to do problematyki dzieła, uargumentować, dlaczego stawiamy takie, a nie inne tezy czy hipotezy w naszej pracy. Popatrzmy, jak nazywa to C K E. C K E pisze nam, że na poziomie rozszerzonym powinniśmy umieć analizować elementy struktury utworu literackiego. Czyli musimy wiedzieć, jak on jest zbudowany. Te elementy struktury to oczywiście są wszystkie elementy po pierwsze świata przedstawionego, to jest pierwsze, co nam się narzuca. To są oczywiście wszystkie tematy, toposy, aluzje i dużo, dużo innych kategorii. I powinniśmy umieć te elementy struktury analizować w odniesieniu koniecznie do problematyki tego utworu. Czyli tak jak pokazywałam w poprzednim odcinku, mówiąc o problemach, które porusza Elena Ferrante w Genialnej Przyjaciółce i pokazując, które elementy struktury tekstu w jaki sposób umożliwiają autorce dotknięcie i podniesienie tej właśnie problematyki, która dla niej jest ważna, którą ona wybrała. I teraz y, popatrzcie, to tak jakbyśmy musieli, mając zwykłe rolki sushi, gdzie się nie zastanawiamy za bardzo, z czego one są zrobione, jakbyśmy musieli je rozłożyć na czynniki pierwsze i sprawdzić dokładnie, z czego one są zrobione i co który składnik sprawia, jaki ma wpływ na to, jak nam ta rolka smakuje. Będziemy musieli wyodrębnić tutaj i ryż, i sos sojowy na przykład, i sprawdzić, czy jest wasabi, a jeżeli jest, to co ono robi ze smakiem tego sushi, tak? Podobnie w tekście literackim.
Musimy najpierw określić, z czego się dany utwór składa. Na maturze mamy zazwyczaj jeden z takich składników wymieniony w temacie, na przykład sam czas przedstawiony, albo sama przestrzeń przedstawiona, albo konwencja literacka. My wyjmujemy taki jeden składnik, na przykład bierzemy sam ryż i zastanawiamy się, co ryż daje sushi, jak on wpływa na smak sushi, tak, jak wpływa na odbiór sushi, czy <laughs> dla kogo jest wtedy to sushi polecane z tego powodu, że jest w nim ryż. Tego typu pytania. Następnie będziemy się musieli pozastanawiać, jaki ten składnik ma wpływ na odbiór, tak? Czyli na to, jaki my smak czujemy. Po co został użyty, w jakim celu, czyli jaką pełni funkcję. Tak samo będziemy się musieli zastanawiać nad funkcją jakichś kreacji literackich na przykład, na przykład bohatera, tak? Następnie skąd dany składnik został wzięty, czyli na przykład dlaczego w sushi wykorzystuje się sos sojowy. No być może dlatego, tak się domyślam, że uprawia się dużo soi na tym terenie, gdzie wymyślono sushi. U nas odpowiednikiem tego, prowadząc dalej tę analogię kulinarną między tekstem literackim a potrawą, będzie po prostu tradycja literacka, czyli osadzenie danego tekstu w jakimś kontekście tradycji i popatrzenie, co go zainspirowało, jakie utwory inne musiał znać autor, żeby stworzyć swój tekst, który ma obecnie formę taką, a nie inną. Jak ta tradycja wpłynęła na formę jego tekstu. Następnie będziemy się zastanawiać nad ułożeniem tych składników. Jaki ułożenie składników ma wpływ na to, jak nazwiemy ten kawałek sushi, tak? Czy to jest jakieś hosomaki, czy uromaki. Więc podobnie, patrząc na to, jak są poukładane dane elementy struktury tekstu w tym tekście, na co jest położony nacisk, czego jest mniej, czego jest więcej, jaki jest na przykład stosunek opowiadania do opisu, albo czy jest dużo dialogów, czy raczej ciągłego tekstu, czy dużo opisów zdarzeń samych, czy na przykład refleksji narratora jakichś filozoficznych, tak? Od tego, jak to zostało poukładane, będzie zależało na przykład, do jakiego gatunku literackiego możemy dany utwór zaliczyć. Więc tak to mniej więcej wygląda. I teraz, kiedy będziemy pisać wypracowanie na poziomie rozszerzonym, to właśnie tutaj głównie takie zagadnienia będą nam się narzucały. Będziemy musieli umieć analizować kreację narratora i typ narracji, wszystkie elementy świata przedstawionego oczywiście, których narrator jest twórcą.
przestrzeń, czas, bohaterów, zdarzenia, czyli akcji i fabułę. Będziemy musieli umieć rozpoznawać konwencje literackie, będziemy musieli umieć odnieść dany tekst do tradycji literackiej, czyli na przykład kiedy dostaniemy pytanie o aluzję literacką, to to jest właśnie to pytanie z beczki pod tytułem tradycja literacka, albo kiedy zapytają nas, jak tradycja biblijna i mitologiczna wpływa na teksty, jak jest wykorzystywana w tekstach, jakie ma, w jakim celu, jakie to ma funkcje, to również to będzie ta umiejętność osadzenia utworu w kontekście. Tak mniej więcej wygląda różnica między wypracowaniem na poziomie podstawowym a wypracowaniem na poziomie rozszerzonym. Na poziomie podstawowym jesteście zwykłym czytelnikiem, czytającym sobie książki dla własnej przyjemności i zastanawiającym się nad przedstawioną tam historią, nad, nad losami bohaterów i takim czytelnikiem umiejącym odnieść do własnego życia to, co w tej książce się wydarzyło. Może wziąć z tej książki coś dla siebie, jakieś rady do wcielenia w życie swoje własne. Natomiast pisząc rozprawkę na poziomie rozszerzonym, jesteście analitykiem i interpretatorem, takim już trochę krytykiem literackim. Posługujecie się fachowymi pojęciami, czyli macie narzędzia. Popatrzcie, tak jak ten y, kucharz tutaj, on ma jakieś narzędzia, tu ich nie jest tak dużo, ale ja już na przykład nie umiem wszystkich tych narzędzi nazwać, na przykład ta packa, nie wiem, y, jak ona się fachowo nazywa. Natomiast będąc literaturoznawczynią, znam dużo nazw, narzędzi, których używają pisarze do tworzenia swoich tekstów. I wy również, ucząc się języka polskiego na poziomie rozszerzonym, znacie dużo takich słów, którymi jesteście w stanie określić narzędzia i wasze interpretacyjne, i te, z których korzystał oczywiście autor w czasie pisania swojego tekstu. Potraficie je precyzyjnie określić, dzięki czemu wasz tekst staje się właśnie nie tylko zbiorem waszych wrażeń, odczuć, tylko staje się tekstem fachowym, miarodajnym, takim, że jak czytelnik weźmie go do ręki, to powie, o, to pisał ktoś, kto się na tym zna, to jest znawca, mogę mu zaufać, bo wie, co pisze. I potrafi również w miarę obiektywnie ten tekst ocenić. Potrafi nam podpowiedzieć, czy to tekst dobry literacko, czy nie. No, wy w lekturach macie teksty literacko raczej dobre. One czasem mogą was nudzić, bo nie pasuje wam problematyka tego tekstu, ale one jako literatura zazwyczaj są niezłą literaturą. Także macie tutaj w spisie lektur takie teksty często wzorcowe, natomiast schody się zaczynają, kiedy czytacie książkę nową, jakąś nowość wydawniczą, która tyle co ukazała się na rynku i musicie umieć ją ocenić, tak jakbyście właśnie szli po raz pierwszy do danej restauracji i jedli potrawę, ale na bazie tego doświadczenia, które już macie, nawet nowy tekst, chociaż to będzie trochę trudniejsze, ale będziecie potrafili ocenić. Dlatego gdybym mogła Wam coś radzić, jeżeli macie ambicje bardzo dobrego zdania matury z polskiego na poziomie rozszerzonym, to moja rada, żeby nabierać wprawy potrzebnej do zdania tej matury w świetny sposób, byłaby taka, żebyście właśnie czytane książki, nawet takie czytane dla siebie, próbowali sobie recenzować. Może nawet stworzyć sobie jakiś swój kanał na YouTubie czy na Instagramie, czy jakiegoś bloga książkowego i próbować obiektywnie ocenić książkę w taki sposób, żeby wskazać, z jakich elementów ona jest złożona, czyli jak tam został skonstruowany bohater, a jak przestrzeń, a jak czas, a jak jeszcze inne elementy, a może któryś element występuje w tej książce w oryginalny sposób, a w mnóstwie innych nie występuje, i oceniać, co te elementy dają, jak one wpływają na odbiór utworu. W dalszej kolejności pojawi się pewnie ocena takiego tekstu, ale ona już będzie taka wtórna, ważniejsza będzie ta analiza, bo często ocena narzuci się już sama po przeanalizowaniu tego tekstu przez Was, więc jeżeli macie ochotę, teraz są jeszcze wakacje, możecie się zabawić w takich krytyków literackich i dzięki temu na pewno matura na poziomie rozszerzonym nie sprawi Wam najmniejszego problemu. Bardzo Wam dziękuję za uwagę dzisiaj. Jeżeli macie jakieś pomysły na tematy, które są dla Was jakoś absorbujące czy trudne, to możecie pisać w komentarzach. Z przyjemnością opracuję je dla Was. Również jeżeli macie jakieś pytania do tego dzisiejszego materiału, jeżeli coś jeszcze w nim jest niezrozumiałe, to jak najbardziej piszcie, bardzo chętnie odpowiem. Do zobaczenia.